Kłaniam się Tobie, przedwieczny Ojcze, którego niebo pojąć nie może. Ja proch i serce O krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Wdzięczka świętej siostry Faustyny. Pobudza mnie sam Pan, abym napisała modlitwę i hymny o Jego miłosierdziu. I te uwielbienia cisną mi się na usta. Spostrzegłam, że wchodzą do umysłu mojego sformułowane słowa na cześć miłosierdzia Bożego. To też postanowiłam, o ile będzie w mej mocy, przelewać je na papier. Czuję przynaglenie Boże do tego. Panie Jezu, nam daj łaskę myśli i słów, które uwielbiają, wychwalają Twoje miłosierdzie, aby prawdziwa wdzięczność była źródłem naszej modlitwy, aby wdzięczność była jej początkiem. I w tym duchu wdzięczności z wielką odwagą, ufnością zawierzamy Ci losy świata, szczególnie tam, gdzie dziś są one dotknięte wojną, w Ukrainie, w Izraelu, w innych miejscach ziemi. Powierzamy Ci Kościół w jego drodze odnowy, uświęcenia, mierzenia się ze swoją słabością i grzesznością, zwłaszcza powierzamy Ci trwający kolejny etap synodu biskupów w Rzymie.
Modlimy się za naszą parafię, aby ten czas przygotowania do koronacji stawał się czasem prawdziwej odnowy wiary i wspólnoty wiary. Modlimy się za wszystkich potrzebujących szczególnie miłosierdzia, konających zmarłych, a także w szczególnych powierzonych intencjach. O Jezu, miłosierdzia i przebaczenia prosimy dla duszy Janiny Smykla i rodziców i rodzeństwa o łaskę wiecznego życia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego. Narodził się z Marii Pan, pod Ponckim Piłatem, <clears throat> wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebios, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzech i świata całe, dla Jego bolesnej męki. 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 Dla Jego bolesnej męki.
Dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Całym światem. Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, nad nami, światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych. Wszelakich złych przygód racz nas zawsze. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasz, orędowniczko nasz, pośredniczko nasz, pocieszycielko nasz, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Miłosierdzia, Królowo Pokoju, Madonno z Szaflar, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Andrzeju Apostole, Święty Janie Pawle, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci, święte Boże, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Jezu, ufam Tobie, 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 Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Uznajmy naszą grzeszność, byśmy mogli godnie przyjąć Komunię Świętą. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam.